Czy bańka A I pękła według Ciebie?
Mm, No nie, jeszcze chyba nie pękła, chociaż tak A I się do końca nie interesuje. Natomiast myślę, że myślę, że jednak pęknie, że będzie,
Że te emocje będą z- rozgrzane i to pęknie, tak?
że w pewnym momencie to pęknie, bo jednak ta cena do zysku to jest, to jest to w tych firmach jest zdecydowanie za duża. Dzięki.
Dobra, dzięki wielkie. Tak, a my mamy pytanie, czy bańka A I pękła?
Jeszcze nie pękła.
Dlaczego nie? Przecież już było, wszędzie A I było już. Wszędzie, no.
Wszędzie było, było, jest i będzie.
Mhm.
Z tego względu, że cały czas rośnie nam e, wartość tych spółek, cały czas polepszają się wyniki, więc cały czas nie mamy jakby myślenia o tym, że, że ta bańka pęknie.
Mhm. Czyli jeszcze, jeszcze kilka lat.
Jeszcze, jeszcze jest czas, jeszcze jest czas.
Mhm. I co według Ciebie będzie już takim szczytem tej, tej bańki właśnie A I, tego rozgrzania całej technologii, właśnie wycen spółk, spółek? Rozumiem, że wyc- wyceny spółek muszą być kosmiczne?
Kosmiczne. No mamy, no, co prawda, zależne, musimy spojrzeć w zależności od o której spółce mówimy. No jeżeli mówimy o Palantir, no to oczywiście możemy spojrzeć sobie na wskaźnik P do I, no to, to oczywiście będzie to bardzo wysoki wskaźnik. Natomiast jeżeli chodzi o inne spółki, no to może być tak jak z krypto, że będziemy rosnąć po dziesięć procent dziennie, no to wtedy to już będziemy musieli myśleć o tym, że to już jest FOMO prawdziwe, ee, że to się skończy. Niemniej jednak trzeba też pamiętać o tym, że w przypadku branży N I, no to te spółki bardzo rosły w poprzednich latach.